Człowiek bez Boga mówi w sercu, nie ma Boga. Dlatego gubi drogę, czyni zło i niszczy dobro. Bo bez Ciebie, Panie, nie ma życia, nie ma prawdy, nie ma światła.
Ty patrzysz z nieba na serca ludzi, szukasz tych, którzy Cię pragną, którzy chcą Cię odnaleźć i żyć w Twojej obecności. A jednak wielu odeszło, wszyscy zbłądzili. Nikt sam z siebie nie potrafi czynić dobra, nikt ani jeden bez Twojej łaski.
Ci, którzy czynią zło, nie rozumieją, że krzywdzą Twój lud, że żyją, jakby Boga nie było i nie wzywają Twojego imienia.
Przyjdzie dzień, gdy ogarnie ich lęk, choć nie będzie ku temu powodu. Bo Ty, Boże, rozproszysz tych.